Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na ostatniej konferencji reprezentacji Polski przed wylotem do Walii na mecz finałowy barażów o awans do Mistrzostw Europy. Z nami są dzisiaj Nicola Zalewski oraz Bartek Slisz. Możemy od razu przechodzić do zadawania pytań. Proszę, Błażej.
Dzień dobry panowie, Błażej Łukaszewski, Meczyki. Może na początek pytanie do Nikoli. Nikola, dwa i pół roku temu debiutowałeś w reprezentacji Polski. To już jest kawałek czasu, zdążyłeś rozegrać kilkanaście spotkań, natomiast w czasie tego, w tym czasie no, różnie to wyglądało ze twojej strony. Zawsze postrzegaliśmy cię jako wielki talent, ale czekaliśmy, aż odpalisz. Teraz pytanie, no ostatnie te mecze rzeczywiście są twoją taką mocną zwyżką i chciałem zapytać, jakie są twoje odczucia? Ty, czy ty czujesz, że jesteś takim coraz bardziej istotnym ogniwem dla drużyny? Czujesz się po prostu ważny?
Tak, tak, to na pewno e, dobry moment dla mnie, e, wiem o tym, ale mm, wiem też, że muszę jeszcze, jeszcze pracować, żeby, żeby pomóc drużynie i, i żeby teraz na przykład, żeby wygrać ten, ten, ten mecz z Walią.
A powiedz, grę na którym wahadle preferujesz bardziej? Prawe, lewe, czy czujesz się dobrze tu i tu? Zakładam, że tam, gdzie trener powie, tam zagrasz. Natomiast takie twoje odczucia, jak ty czujesz się najlepiej?
Nie, no, na pewno lewa strona to, to moja, moja lepsza strona, ale jak pan powiedział, to gdzie trener powie, to zagram.
Tak się domyślałem. To jeszcze zapytam się o twoją sytuację w Romie. Jak wiemy, tych minut jest stosunkowo niewiele w ostatnim czasie. I chciałem zapytać, czy to ma jakiekolwiek przełożenie na to, jak czujesz się na reprezentacji, na to, jak czujesz się w trakcie spotkań z orzełkiem na piersi, bo okazuje się, że niekoniecznie ma to przełożenie, że w klubie grasz niewiele, ale jednak przyjeżdżasz tutaj i wygląda to dobrze.
Tak, tak, jak, jak powiedział po meczu Piotrek Zieliński, to e, on też mało gra w klubie, ale, ale widać, że forma jest, czyli e, treningi są, są dobre, są mocne i forma jest.
To może teraz pytanie do obu panów, do Bartka też. Których zawodników reprezentacji Walii byście wyróżnili najbardziej, tych, których być może kojarzycie gdzieś z tej wielkiej piłki? Takie nazwiska, które przychodzą jako pierwsze na myśl.
Dzień dobry.
Nie, ja myślę, że, że ja bym nie wymieniał poszczególnych nazwisk, tylko po prostu drużyna Walii to jest bardzo, bardzo dobra drużyna, dobrze zorganizowana i w defensywie i potrafiąca grać na w kontrataki, więc myślę, że będziemy bardziej na to gotowi, więc tak jak powiedziałem już wcześniej, ja bym raczej tutaj nie wymieniał nazwiskami.
Nikola, podobnie?
Tak, tak. Podobnie.
Okej, dziękuję. <laughs>
Okay, proszę, Adrian.
Dzień dobry, T V N dwadzieścia cztery, Adrian Mielnik. Bartosz, będę miał do ciebie pytanie odnośnie tej gry we wtorek. Mecz z Walią to teraz obecnie najważniejszy mecz przed wami. Jakbyś mógł właśnie rozwinąć te dobre i słabe strony drużyny walijskiej, bo wiem, że już na pewno jesteście po kilku odprawach, na co będziecie musieli zwracać uwagę, a gdzie będziecie mogli upatrywać właśnie swoich szans na zwycięstwo? To pierwsze pytanie. Dziękuję.
Tak jak już wspomniałem wcześniej, że, że drużyna Walii to jest dobrze zorganizowana drużyna, która potrafi się dobrze ustawić w defensywie, w bloku defensywnym, która gra ustawieniem trzy cztery trzy, potrafi grać na kontrataki, więc musimy być na to gotowi. Mają szybkich zawodników, którzy potrafią się obrócić z piłką, którzy mają dużą jakość piłkarską, ale myślę, że też w dużym stopniu powinniśmy się skupić na swojej grze, ponieważ może z mniej, mniej, mniej wymagającym rywalem z Estonią pokazaliśmy, że, że potrafimy dobrze grać w piłkę i też musimy to udowodnić w następnym, w następnym spotkaniu. No i myślę, że u nas to też kluczem do, do sukcesu będzie taka, taki kolektyw w defensywie i stwarzanie sobie sytuacji, żeby nasi napastnicy mogli jakąś sytuację wykorzystać i koniec końców cieszyć się zwycięstwem.
Dziękuję. I drugie pytanie, jak ty się czujesz po przejściu do Stanów Zjednoczonych? Jak sobie poradziłeś właśnie z tym jetlagiem? Czy wszystko tutaj jest okej? No i czy cieszysz się z tego właśnie, że udało ci się zaliczyć super transfer i występujesz teraz na boiskach M L S? Dziękuję.
Tak, jestem bardzo zadowolony z tego transferu. Za mną pierwsze dwa miesiące, więc wydaje mi się, że to co najlepsze to jeszcze przede mną. Liga dopiero się rozpoczęła. Jeśli chodzi o ten jetlag, no to wydaje mi się, że udało mi się go w miarę ominąć. Miałem też przygotowany plan z, z klubu, który pozwolił mi dobrze się dostosować, żeby, żeby skupić uwagę też na, na odżywianiu i na, na dobrym śnie jeszcze w samolocie. Miałem też zapewnioną bardzo, bardzo dobre miejsce w samolocie z, od P Z P N-u, więc nie miałem na co narzekać, tylko, tylko tak naprawdę mm, spakować się, przygotować się i, i, i przyjechać na zgrupowanie. No ja myślę, że to tyle.
Dzień dobry panowie, Krzysztof Wilanowski, Radio Z. Pierwsze pytanie do ciebie, Nikola. Ty miałeś już okazję zagrać przeciwko Walii, pewnie bardzo dobrze pamiętasz ten mecz, tak zakładam. Które elementy gry z tamtego spotkania powtórzyłbyś, a które wyeliminował z naszego kolejnego meczu?
Nie no, na pewno pamiętam, że to był bardzo wyrównany, wyrównany mecz. Wygraliśmy jeden zero, ale, ale myślę, że zagraliśmy bardzo dobrze. To był, to był bardzo, bardzo dobry mecz i Znaczy, tak, nie wiem, co, co, co tutaj odpowiedzieć, bo, bo e, myślę, że mamy teraz bardzo dobrą formę i chcemy, nieważne jak, ale chcemy tylko wygrać ten mecz i pojechać na Euro.
To teraz dla równowagi pytanie do ciebie, Bartek. Dotarły do nas informacje, że byliście dzisiaj w kinie. Możesz zdradzić, co to był za film i czego polecasz?
No może to niech, niech to zostanie naszą tajemnicą. A jeszcze, jeszcze Błażej?
To jeszcze Bartka dopytam. Tak jak wspominaliśmy, grasz w M L S-ie. Chciałem zapytać, czy możesz już nam powiedzieć o jakichś różnicach, jakie są między Ekstraklasą a grą w M L S-ie, tak z perspektywy środka boiska?
Myślę, że po pierwszych tam dwóch, trzech tygodniach zauważyłem, że, że na treningach na pewno jest większa agresywność i taka w doskoku, więc to na pewno mnie troszkę tak zdziwiło, bo myślę, że Ekstraklasa też pod tym kątem jest w miarę, w miarę dobra. Myślę, że też z boiska widzę różnicę taką, że w M L S-ie jest bardziej skupiona takie defensywa, ofensywa, nie ma, można powiedzieć, takiego momentu przejściowego, że w środku jest dużo, dużo więcej miejsca, a w Ekstraklasie można powiedzieć, że, że ta, ta gra bardziej jest skupiona w jednym terenie. No i wydaje mi się, że jak grałem też w Legii Warszawa, to jest, to jest zespół, który dominuje zawsze w tych meczach, więc te, no szczerze mówiąc, to dziewięćdziesiąt procent drużyn w Ekstraklasie cofa się do tyłu i, i czeka na kontrataki, a w M L S-ie wydaje mi się, że ta gra jest bardziej otwarta i każdy zespół jest nastawiony na ofensywę i zostawia kilku zawodników w defensywie.
Pytałem wcześniej Nikolę, czy preferuje lewe, prawe wahadło, to teraz ciebie zapytam, czy wolisz grać jako jeden, jedyny środkowy defensywny pomocnik, czy wolałbyś mieć partnera o podobnej charakterystyce, żeby grać na dwóch środkowych? Oczywiście jak trener rozkaże, tak zagracie. Natomiast jak ty byś tak preferował indywidualnie? Jak się lepiej czujesz?
W Legii graliśmy na, na dwóch, można powiedzieć, takich środkowych pomocników i miałem większą swobodę w ofensywie. Yy, można powiedzieć, że mogłem grać bardziej box to box, a jeśli chodzi na przykład o mecz z Estonią, to bardziej byłem tym defensywnym pomocnikiem, który musiał trzymać środek i łączyć tą, powiedzmy, defensywę z ofensywą. Yy, więc to tak naprawdę zależy. Yy, ja czuję się, wydaje mi się, trochę lepiej, gdy, gdy mogę grać u boku kogoś, ponieważ właśnie mogę się włączyć bardziej w ofensywę, pokazać gdzieś tam swoje umiejętności w ofensywie, ale tak naprawdę to wszystko zależy od taktyki, dostosowanej też czasami pod rywala. No więc myślę, że to zależy po prostu też od spotkania.
No to właśnie jeżeli chodzi o te założenia taktyczne, cele, jakie trener na przykład będzie stawiał ci indywidualnie, czy już rozmawiacie pod kątem Walii, jak on widzi twoje zadania, czy one będą różnić się znacząco od tych, które były ze Estonią?
Jeszcze nie mam pojęcia, czy zagram, ale,
Ale
mam, mam nadzieję, że tak będzie. Ale nie, myślę, że myślę, że do tego, że, że do tego momentu jeszcze nie doszło i takie założenia jakieś dokładniejsze na ten mecz to jeszcze przede mną.
dziękuję.
Dzień dobry, Kacper Chojnowski, Polska Piłka kropka P L. Ja mam pytanie do Nikoli. Nikola, ostatecznie ta bramka na cztery do zera w spotkaniu z Estonią została zaliczona jako samobój Karola Metza. Także czy ten mecz z Walią to jest twoim zdaniem najlepsza okazja, żeby wreszcie zdobyć tę pierwszą bramkę w reprezentacji Polski i czy mógłbyś sobie wymarzyć lepszą okazję?
No tak, na pewno, ale jak już powiedziałem, to e, dla nas bardzo ważny mecz, żeby pojechać na Euro, czyli skupiamy się tylko na, na zwycięstwo i, i to koniec.
Jeszcze mam takie pytanie, czy twoim zdaniem ta dobra gra w reprezentacji może ci pomóc w zdobyciu miejsca w podstawowym składzie w A S Romie?
No to, to, to nie wiem, zobaczymy. Prawda też, że tutaj gramy piątką z tyłu, w Romie gramy czwórką, czyli e, są inne pozycje, inne, inna gra, ale, ale mam nadzieję, że <laughs> mój trener ogląda te mecze i, i zobaczymy.
Dzień dobry, Dawid Szymczak, sport kropka p l. Też pytanie do Nikoli. Trochę kontynuując to poprzednie, bo mówisz, że jest forma, że ona się zgadza. Możesz powiedzieć, co zmieniło się w Romie po odejściu trenera Jose Mourinho, po przyjściu Daniele De Rossiego, bo miejsce w tabeli jest inne, ustawienie jest inne, ale wewnątrz chyba też jest troszkę inaczej. Wiemy, że Mourinho był dla ciebie bardzo ważnym trenerem, bo, bo on cię do, do Romy, do pierwszego zespołu wprowadzał. I co może się wydarzyć w przyszłości, w tym sensie, na jaką pozycję ty jesteś w Romie teraz szykowany, co możesz zrobić, żeby wejść do, do pierwszego składu? Czy miałeś taką rozmowę na przykład z trenerem, żebyś wiedział, co zrobić, żeby grać więcej? Dziękuję bardzo.
Nie no, taką rozmowę, rozmowę jeszcze nie, nie mieliśmy. Wiem, że teraz stawia na, na starszych, bo chce e, na pewno wyniki, chce zwycięstw i, i stawia na, na starszych, ale, ale wiem, że jak dostanę na pewno okazję, to muszę, muszę dobrze, dobrze zagrać i, i nic, teraz, teraz mało gram, ale, ale musimy jeszcze dobrze trenować, żeby, żeby coś pograć.
Paweł, dzień dobry, Paweł Mrozek, redakcja Głos Pokolenia. Mam pytanie ogólnie do was, chłopaki. Jak myślicie, co jest najważniejsze i takie kluczowe w tym meczu i ogólnie jaki jest nastrój w szatni i czy jest mobilizacja?
No myślę, że nastrój jest dobry, tak, po, po ostatnim zwycięstwie i mam nadzieję, że przełożymy też to na, na kolejne spotkanie, żebyśmy też właśnie fajnie się cieszyli tą grą na, na boisku, a żeby tak powiedzieć w cudzysłowie, żeby to nie była męczarnia. Tak już wspomnieliśmy wcześniej, że to na pewno będzie ciężkie spotkanie, tak jak Nikola wcześniej porównał do, do poprzednich spotkań, że to były wyrównane spotkania, na pewno ciężki teren, ale tak jak ja też powiedziałem wcześniej, że taki kolektyw w defensywie i stwarzanie sobie tych sytuacji, żeby nie było ich jak na lekarstwo, tylko, tylko naprawdę ci napastnicy mieli też co do roboty. Ale takim, takim głównym to bym właśnie powiedział ta defensywa.
Rozumiem, że Niko nic nie doda. Nie widzę więcej pytań, więc dziękuję bardzo za udział w konferencji prasowej. O godzinie szesnastej trzydzieści rozpoczyna się trening. Jego pierwsze piętnaście minut będzie otwarte dla mediów i będzie to ostatnia nasza aktywność przed wylotem do Walii. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.